Uzupełnij poniższą tabelę. Wpisz symbol pierwiastka X, dane dotyczące jego położenia w układzie okresowym oraz symbol bloku konfiguracyjnego energetycznego, do którego należy pierwiastek X. Czyli blok konfiguracyjny to będzie ten blok, w którym znajduje się elektron o najwyższej energii, tak? Czyli dobrze, możemy przystąpić do e, czytania ze zrozumieniem tekstu. Co możemy wyciągnąć z pierwszej informacji? Elektrony rozmieszczone są w czterech powłokach elektronowych. No, mówi nam to ni mniej, ni więcej, że nasz pierwiastek, tak, X, leży w czwartym okresie. Ponieważ wiemy, że jak otworzymy sobie tablice chemiczne na układzie okresowym, to tutaj mamy pierwszą powłokę K, później mamy L, M, N, czyli czwartą powłokę, czyli jesteśmy w czwartym okresie. Z drugiej informacji, zmienimy sobie kolor, z drugiej informacji wiemy, że elektrony walencyjne rozmieszczone są w dwóch powłokach elektronowych, czyli muszą leżeć w czwartej powłoce, tak, i w trzeciej. Czwarta i trzecia. Czyli to by znaczyło, że skoro to jest pierwiastek, który jest gdzieś tutaj, to znaczy, że on ma elektrony na cztery S i na trzy D. Z tego wynika, że mamy cztery S i trzy D. Dla oczywiście elektronów walencyjnych. No dobra, mamy kolejną informację. Z kolejnej informacji dowiadujemy się, że liczba elektronów walencyjnych sparowanych jest dwa razy większa od liczby elektronów niesparowanych. Żeby sobie to móc wyobrazić, warto to sobie narysować. Czyli mamy tak, cztery S to jest taka sytuacja. trzy D to będzie pięć orbitali. Oczywiście pamiętamy, że orbitale trzy D mają wyższą energię niż orbital cztery S. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. Czyli mogę mieć sytuację taką. A, jeszcze jedna informacja. Liczba elektronów niesparowanych jest większa niż jeden. To jakby podłączmy to pod to. No bo tak, musi być niesparowanych więcej niż jeden, czyli odpada nam o taka sytuacja. A to byłaby pierwsza, która by mi przyszła do głowy, tak? I obsadza, obsadzana zgodnie z regułą Hunta i zakazem Pauliego. Czyli idziemy dalej. Czyli muszę dodać tutaj elektron. No to niestety mamy po tyle samo. Teraz niesparowanych jest więcej niż sparowanych. Czyli muszę do końca uzupełnić zgodnie z zasadą obsadzania elektronami, tak? I teraz dopiero zaczynam parować. Teraz mam tak, dwa i dwa, cztery sparowane, cztery niesparowane. No to niestety liczba elektronów walencyjnych sparowanych musi być dwa razy większa. No to jeszcze robimy w ten sposób, że tutaj parujemy. Teraz sparowanych mamy sześć, niesparowanych mamy trzy. Czyli to jest nasza odpowiedź, tak? To jest nasza konfiguracja elektronów walencyjnych naszego pierwiastka X.
Eee, spełniliśmy wszystkie warunki, czyli możemy powiedzieć, co to za pierwiastek. Policzmy, ile ma elektronów walencyjnych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Dziewięć elektronów walencyjnych. Otwieramy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Jest to kobalt. Naszym pierwiastkiem jest kobalt. Symbol pierwiastka kobalt. Numer okresu. No to już stwierdziliśmy, że leży w czwartym okresie. Numer grupy. To jeszcze popatrzmy. Kobalt leży w dziewiątej grupie. Dziewiąta. Symbol bloku. Gdzie jest najwyższa energia? Pamiętajcie, że w tą stronę rośnie, rośnie energia orbitali. No to jeżeli tutaj mamy cztery S, tak, tu mamy trzy D, no to najwyższą energię mają te elektrony znajdujące się na D. Tutaj nie rozróżniamy, który ma wyższą energię, bo przyjmujemy, że każdy z tych elektronów ma równą energię, skoro mogą przebywać na jednym, na jednej podpowłoce, tak, w tych pięciu orbitalach D. Czyli symbol bloku to będzie symbol D, bo tu się znajdują elektrony o najwyższej energii. Sprawdzamy odpowiedź. Kobalt cztery dziewięć D. Zgadza się. Gdzie znajdziecie więcej takich zadań? Wchodzicie do aplikacji, wchodzicie do aplikacji w ten sposób. Na styczeń dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli na dzień nagrania, macie tutaj cztery przedmioty. Ja jestem współtwórcą tej aplikacji, dlatego tak chętnie o niej opowiadam pod koniec każdego odcinka. Tutaj macie postępy, możecie śledzić i zobaczyć, ile już zadań jest dla Was łatwych, ile trudnych, ile do wyjaśnienia. Następnie wchodzicie w zadania. W przyszłości będą arkusze, fiszki i cała masa innych rzeczy. Mam bardzo dużo pomysłów, jak rozwinąć tą aplikację. No dobrze, wybieracie. Musicie wybrać najpierw dział. Dział wybieramy budowę atomu. W budowie atomu macie do dyspozycji cząstki elementarne, konfiguracje elektronowe i tak dalej. My wybieramy konfiguracje elektronowe. No i to jest jedno zadań, które jest do rozwiązania z nowej podstawy programowej. I ja już je rozwiązałem, dla mnie ono jest łatwe. Nie chcę do niego wracać przed maturą, bo to szkoda czasu, więc oznaczmy sobie je jako łatwe. Co się stało? W tym momencie wcześniej mieliśmy jedenaście zadań nierozwiązanych, teraz mamy dziesięć. Łatwych było sześć, teraz mamy siedem. Czyli dzięki temu aplikacja będzie pamiętała, jeżeli wrócisz za dzień, za dwa, za tydzień do zadań, które zadania są jeszcze nierozwiązane i do których musisz wrócić, bądź które oznaczyłaś lub oznaczyłeś jako do wyjaśnienia. To tyle. Dzięki bardzo. Trzymam kciuki za Twoją naukę. Powodzenia.